Już dzisiaj zapraszamy studentów kierunku lekarskiego do zgłoszenia swoich wniosków o stypendium fundowane przez samorząd województwa opolskiego. Stypendium dla przyszłych lekarzy, dla studentów kierunku lekarskiego, o których zapowiadaliśmy wcześniej. W dniu dzisiejszym ukaże się ogłoszenie zapraszające do składania wniosków. Wnioski będzie można składać do 15 grudnia, po czym nastąpi rozstrzygnięcie i wyłonienie stypendystów. I stypendium w wysokości 2000 zł miesięcznie zostanie przyznane studentom i nadpłacone od 1 października bieżącego roku. Ubiegać się mogą studenci kierunku lekarskiego, którzy od czwartego roku mogą uzyskać takie wsparcie finansowe. Mamy nadzieję, że da to szansę poznania naszych jednostek, zainteresowania pracą w szpitalach województwa opolskiego. W pierwszym roku edycji tego stypendium stypendium dedykowane będzie 30 studentom kierunku lekarskiego. Stypendium przyznawane będzie na okres 9 miesięcy w roku akademickim i ubiegać się mogą o to studenci kierunku lekarskiego w chwili obecnej. Natomiast największe szanse uzyskania stypendium będą mieli studenci, którzy osiągnęli najwyższą średnią z egzaminów z poprzedniego roku. Jeżeli to kryterium nie będzie wystarczające, to ważnym argumentem do uzyskania tego stypendium będzie fakt, że student kierunku lekarskiego, obojętnie w jakim miejscu w Polsce studiuje, w chwili rozpoczęcia studiów posiadał zameldowanie na terenie województwa opolskiego. Zapraszamy wszystkich chętnych, zainteresowanych. Warto sięgnąć po te środki, warto poznać opolskie szpitale. W tym zestawieniu i informacji o konkursie, o naborze podajemy także informacje o specjalizacjach, które są pożądane i których dyrektorzy szpitali oczekują od studentów, którzy będą wykazywali zainteresowanie pracą w tych właśnie szpitalach.